Mamy tu pięciu graczy Minecrafta, ale tylko jeden z nich jest profesjonalnym budowniczym. W naszym rozumowaniu takim robiącym to za pieniądze. Reszta oczywiście kłamie, a zdaniem moim i Stefana jest odgadnąć, kto mówi prawdę.
Internet mi przerywa, poczekaj.
Dobra, tak więc zaczynamy i Stefan, masz jakieś pytanko pierwsze do nich? To póki on myśli, to ja mam pytanko. Pytanko startowe. Co oznacza technika gradientu?
Co kurwa?
Bo miało być family friendly.
Przepraszam, co kurczę blaszka?
Dobra, Guliwer, odpowiadaj.
To zależy jakiego gradientu, czy prostego, czy skomplikowanego, bo są trzy rodzaje. Prosty, podstawowy i skomplikowany. To jest połączenie różnych warstw kolorów od jaśniejszego do ciemniejszego. Przykładowo jasny niebieski przelewa się na ciemny niebieski.
W sumie jest to bardzo poprawna odpowiedź.
Poczekaj, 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 teraz ja muszę. Punk! Dobra, Flash. Do czego służy komenda fill?
Że na przykład od jednego rogu do drugiego rogu <clears throat> i wpisujesz komendę fill i koordynaty tych dwóch rogów i się wypełnia. Proste, proste.
Dobrze. Jesteś dla mnie podejrzany.
Pytanko do Artxa. Jakie mapki najczęściej budujesz? W sensie takie jakieś do minigier, spawny, czy takie for fun bardziej fabularne może budowałeś mapki?
Nie ma czegoś takiego, że buduję najwięcej map minigames z konkretnego trybu, bo jak wiadomo, trybów jest wiele, a ja nie prowadzę jakichś statystyk, ale tak mi się wydaje, że najczęściej zamawiam spawny i lobby jakieś, tak.
No dobra, no to brzmi klasycznie.
O mój Boże, jakie dobre. Dobra, mam pytanie do BTZ. Dobra.
No, żyję.
Skoro jesteś budowniczym, jaka wynosi
On ma zawał.
Nie, nie jestem.
stawka za mapę?
A no, na tym znam. To zależy. <laughs> To zależy od tego.
Idioto, tego się nie mówi! Masz go udawać!
<laughs> Jaka cisza.
<laughs> Ja pierniczę! Zła odpowiedź!
Dobra, to mam lotę, tak? A robię wylot?
Dobra, czekaj, skończmy to.
Mogę wyjść?
Cięcie, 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 cięcie. Ile wynosi stawka za mapę?
To zależy od jakości mapy i tego, jak jest wykonana i przez kogo, nie?
Dobra, to uznajmy, że tworzysz lobby. Ile byś za takie lobby wziął do serwera?
No, to zależy, ile by mi klient, jaki miałby <laughs> klient budżet. No, wiesz, nie?
Okej, dobra, to jest bardzo omijająca odpowiedź. On jest podejrzany mocno.
Dobrze, tak więc pytanie do barmana, bo jeszcze nie ma żadnego pytania. Jaki jest twój ulubiony styl budowania?
Ty, no to najbardziej lubię <clears throat> historyczny, bo to opowiada o historii naszej Polski walczącej i tak dalej.
Myślę, że możemy głosować. Kto według ciebie nie jest budowniczym?
BTZ. Jak, znaczy, jak, no, on po prostu nie jest i tyle.
No ja wstawiłem tak samo, poza barmanem, który też jest podejrzany, ale myślę, że tak, BTZ. Więc dziękujemy bardzo i BTZ odpada.
Zrobię mu mikrofalówkę na koniec!
Nie został.
Ale ciota.
Dobra, runda druga polega na tym, że macie tutaj domek zbudowany przeze mnie w mniej niż 10 minut.
Wygląda jak gówno.
Dokładnie tak. I waszym celem jest znalezienie, co tu w tym domku jest nie tak. On...
To, że...
Cicho.
To kurna jest.
Cicho, cicho.
Powiedz mi...
Ty nie. Ty nie. Ty nie. Wy, tak więc w tym momencie macie chwilę, każdy z was coś szuka.
Ja już wiem.
Na końcu zapytam was, co znaleźliście, co według was jest nie tak, czemu ty bijesz owce?
Pyk.
Dobra, to po kolei.
Czy znowu...
Flash, co zauważyłeś?
<clears throat> Zastosowanie szyb. <clears throat> Lepiej by wyglądało, jakby były te. Jak to się nazywało?
Szyby.
Dobra, jestem debilem. No szyby, ale płaskie szyby.
Dobra, Artx.
Przede wszystkim patrząc na kolumny, jedna kolumna jest na 2, druga jest na 1, więc są jakby niesymetryczne i to psuje kompozycję tej budowli. Kompozycję również psuje to, że są zawarte kolumny, które odstają od budowli i nie ma gzymsu, no więc ta budowla sama z siebie od razu wygląda źle. Kolejną rzeczą jest to, że jest ona nieproporcjonalna. To znaczy, budując budowlę, staramy się, żeby ta struktura miała jakiś sens. Mianowicie w prawdziwym życiu, gdybyśmy postawili taki dach, on by zwyczajnie się zawalił.
Barman, co tutaj jest nie tak?
Do mnie?
Co nie powiedzieli poprzednicy twoi?
Ty, no przede wszystkim zadaszeniówka, wy widzicie, co to jest? To wygląda jak tak tandetnie. To w ogóle nie pasuje kolorystyka w ogóle całego tego domku. Nie rozumiem, dlaczego są deski.
Przepraszam, że ci przerwę. Ja ci to 10 minut ty to budowałeś?
No.
No, w sumie to 5.
No właśnie.
Co to kurna jest?
Dobrze, i Guliwer?
Bo nie. Ej, nie, ja jeszcze nie skończyłem, co ty gadasz? Ja mogę całe plusy i minusy tego zrobić i powiedzieć.
No, w sumie, jeżeli jesteście budowniczymi, to każdy z was mógł takie coś powiedzieć o tym domku, bo on jest po prostu do dupy.
Skrócić tak totalnie wtedy, żeby nie przeciągać.
Skróć.
Wszystko, co koledzy powiedzieli, brakuje w tym dwóch rzeczy. Po pierwsze, wszystkie te rogi są ostre i widać, że ten domek jest bardzo ostry. Tutaj nie ma żadnego takiego zmiękczenia tych rogów, co widać po samym dachu chociażby. A drugą rzeczą, która mnie najbardziej boli, jak mamy tutaj przód i on jest taki fajny, bo on jest głęboki dosyć. Ma tą kratkę odstępów w porównaniu do innych, ale boki są całkowicie proste. Nie ma tam żadnej powierzchni innej. Wszystko jest na jednej kratce.
Więc to bardzo nie pasuje.
I to też były rzeczy, które zaplanowałem, budując ten domek, więc w sumie to każdy z was powiedział coś, co budując ten domek miałem na myśli, co chciałem, żebyście zauważyli. Słyszeliśmy, co każdy z nich powiedział. Ogólnie to nie powtarzali się, co jest też bardzo dobre. No i teraz tak, kto powiedział jakby według ciebie najmniej albo coś najbardziej oczywistego, co mogłoby jeszcze ujść, a kto według ciebie znalazł coś takiego, co faktycznie mogłoby zadecydować o tym,
Ja już wiem, że to.
Nie słuchałem ich.
że jest budowniczym?
Kurde, oni tak się ładnie rozpowiedzieli.
Ja już odpowiem.
Mi Flash podejrzany jest troszeczkę, nie sądzisz?
No faktycznie mało powiedział, tylko z tymi szybami nawet sam mówi, że odpadł, więc chyba brak pewności siebie.
No właśnie, ten.
Słuchaj, myślę, że można zdecydować o tym, że niestety musi odpaść. Każdy z was wybiera sobie jedno pole i teraz tak, nie bójcie się, nie będziecie musieli budować tego domku paskudnego. Waszym zadaniem jest zbudować coś całkowicie po swojemu.
No i dobrze.
Warunek jest...
Przypomnę, elektrownie jądrowe są lepiej oceniane.
No ma się rozumieć, dobra.
Tak więc budujemy na powierzchni.
A ile mamy czasu?
5 minut.
Czasu macie, słuchajcie, 10 minut.
Słuchaj mnie uważnie. Pójdź na sam styl budowania i zobacz oczywiście, kto nim jest.
Tu widzę kwadrat, ale widzę, że są bloki przygotowane, więc wierzę, że to się zmieni. Tutaj widzę beczkę, a tutaj widzę nether. Mi się na pewno podoba to, że są bloki przygotowane, żeby po prostu szybciej można było je dobierać. To jest na pewno bardzo, bardzo fajne i chyba ukradnę ten patent.
To jest bardzo profesjonalne.
Tutaj widzę, no, coś się zaczyna powoli, a tutaj widzę, że ktoś lubi nether. Profesjonalnie, ale nie wiem, czy czas pozwoli na dokończenie tej pracy, więc nie wiem, co będziemy tutaj oceniać. Jeżeli chodzi o pracę Guliwiera, to naprawdę mi się ona podoba. No taki mój styl, takie małe, ale ze szczegółami. Fajne, fajne. Jeszcze ma dużo czasu, więc może tutaj coś jeszcze dorobi. A jeżeli chodzi o pracę, to był potrzebny twój...
Moją?
To panowie, to póki jeszcze mam czas...
Stefan, to był potrzebny twój śmiech.
Gdzie? Ja się popłaczę <laughs> zaraz, co to jest?
W międzyczasie zapraszam was na mojego Discorda, którego link macie w opisie. A teraz zobaczmy efekty prac naszych budowniczych, ponieważ ich czas właśnie się skończył. Dobra, to Stefan, chodź, idziemy ocenić pierwszą budowlę, twoją ulubioną oczywiście.
Ehem.
On dalej leci, halo!
Tak więc, szukajmy pozytywów, stary. Mamy tutaj trzy różne style zastosowane.
Dokładnie, mamy tu czerwony nether.
Mamy tutaj...
Aqua jakieś ten i end. Prawdopodobnie symbolizuje tutaj przebieg czasu ludzkiego, ponieważ początek jest czerwony, jak czasy nastoletnie, które są trudne.
Co autor miał na myśli?
Niebieski, który określa czasy łatwiejsze i emeryturę, i jeszcze tutaj end, który symbolizuje koniec naszego życia. Na 100% tak było.
Myślę, że autor miał to na myśli dokładnie. Wbijamy windą do góry, słuchaj, i mamy tutaj tak. Myślę, że pełnoprawną bazę. W sensie mam tutaj enchant i skrzynkę, więc nie wiem, czy to jest pełnoprawna baza.
Jest ona piękna.
A co najciekawsze, nie ma stąd wyjścia.
Więc chyba nie.
Nie, ja, to jest, wiesz, to jest, bo to mówię, to jest przebieg życia.
A, i tu jest koniec, tu już nie wyjdziemy.
Jak wejdziesz, jak się, no mówię, jak się urodzisz, to już lecisz do końca.
A, to już czasu się nie da. Nie, a, to jest tutaj symbolizuje to to, że z czasu się nie da cofnąć.
Dlatego fajnym sposobem stąd lecimy do drugiej
Nie, nie.
Ciągle robi.
budowli.
Która mi się bardzo podoba, jest bardzo w moim stylu. Mamy zabudowany środek, ale nie ma problemu. Bardzo mi się podoba to, że jest taka mała i że jest po prostu, no, że jest dużo szczegółów, a jest małe. Taki właśnie styl bardzo lubię, że jest coś małe, ale dopracowane. I oceniamy ostatni domek, który jest z miodu. No i ogólnie to miał być...
Panie, proszę tu podejść, proszę tu podejść. Chodź tu, chodź tu, chodź.
Ja tu widzę uszkodzone fundamenty, myślę, że to jest...
Wejdź, nie, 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 poczekaj, poczekaj. Staj na tej linii i spójrzcie w górę. Coś jest nie tak.
Stefan, chodź tu.
Co tam?
<laughs> Nie, schowaj to. No trochę nie można zaprzeczyć, że trochę wyszło się panu z terenu, który miał się przeznaczony. No i ogólnie to tak, no tutaj widzę, że autor cały czas kontynuuje swoje budowanie, mimo że nie powinien. No ogólnie miał być domek, nie wiem, czy to jest domek, czy w tym da się...
Zacznijmy od fundamentów.
Jakby uciąć to drewno i zostawić same fundamenty, to na tym fajny domek by mógł powstać. Na przykład tutaj takie cztery kolumny, dużo okien, taki domek w wersji XL by fajny powstał, a to jest jakaś wieża z dachem.
Też myślałem, że takie coś będzie. Tu mamy jakiś miod, piękny.
Słucham.
Czemu on z boku jest bardziej ciasny niż na...
Co?
On został chyba nierówno wybudowany, wiesz?
Bez kitu jest nierówny, co jest?
On jest nierówny!
Osobiście jakbym miał oceniać wygląd i fakt, że miał być to domek, to wygrałby bez dwóch zdań według mnie środkowy, dokładnie.
Środkowy. Żartuję. Ten jest majstersztykiem, ja go uwielbiam.
Ty, nie odzywaj się.
On jest piękny. On jest super. Piękny dom.
Nie.
Piękny.
Dobra, tak więc Stefan, głosujemy, kto według ciebie powinien odpaść.
Dobra. Tak, teraz ocenka, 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 teraz szybka. Dawaj. Pierwszy.
I pamiętaj, że dwie osoby, które teraz zostaną, przechodzą do finału, nie?
Aha.
Czyli odpada praca należąca do barmana i barman w tym momencie dostaje wspaniałą nagrodę pocieszenia.
No 20 oczywiście. Dobra. Co tutaj ten, jakiś poemat? Jak to ewentualnie? Więc tak. Sposób budowania, że włożyłeś sobie wszystkie bloki obok, żeby szybko scrollem sobie kopiować, był naprawdę interesujący i myślałem, że twoja konstrukcja będzie czymś niesamowitym. Jak później się okazało, była nie dość, że krzywa, to niedokończona. I to jeszcze robiłeś ją 5 minut po czasie. Więc coś mi tu nie gra. Natomiast Guliwer od początku wiedział, jak ją stworzyć bez jakichś większych błędów. Więc już tam jakąś duszę artystyczną w sobie ma. Ja bym szczerze sądził, że to Guliwer jest prawdziwym budowniczym.
Powiem coś od ciebie. Mianowicie, moim zdaniem, tak ode mnie, mianowicie, moim zdaniem, obydwoje mogliby być budowniczymi, tylko po prostu innymi, bo nie zapominaj, że mamy zgadnąć prawdziwego budowniczego, który robi to zawodowo, ale może się okazać, że na przykład jeden z nich robi to amatorsko, a mimo wszystko jest w tym bardzo dobry i zna się na tym.
Od ciebie?
Artx ewidentnie ma styl taki do budowania większych map, większych budowli, tak jak pokazał przed chwilą. To, że była trochę niesymetryczna, to faktycznie trochę dziwne, że przeoczył coś takiego. Ale sam styl jakby budowania i fakt, że sobie te bloki mimo wszystko ustawił, to też jest takie dość przekonujące. Dodatkowo znalazł to, co było w mojej budowli źle i powiedział na ten temat kilka słów więcej, co wydawało mi się bardzo autentyczne. No i też odpowiedział na moje pytanie, czy tam twoje na samym początku, więc jest to też dość autentyczny uczestnik. Za to Guliwer też odpowiedział na twoje pytanie, tak samo znalazł błąd w mojej konstrukcji, też powiedział kilka słów od siebie, które też moim zdaniem utwierdziły mi w przekonaniu, że mógłby być budowniczym. Oraz zbudował bardzo ładny domek, który, tak jak powiedziałem już nieraz, był w moim stylu bardzo i bardzo mi się podobał. I też go dokończył, zbudował go od początku do końca, nie kombinował i zmieścił się w czasie. No i wyglądał on po prostu bardzo dobrze, więc według mnie w zasadzie obydwoje mogliby być budowniczymi i to chyba jest po prostu strzelanie w ciemno. Dobra, w sumie, więc ty już zdecydowałeś.
Więc ja sądzę, że Guliwer jest prawdziwym budowniczym.
Bo według mnie po prostu oni obydwoje mogliby być budowniczymi, nie? Ty uważasz, że Guliwer, ja uważam, że obydwoje. Tak więc w tym momencie, chłopaki, niech
Ale ja mam więcej subskrypcji, więc ty nie masz prawa głosu, więc Guliwer wygrywa.
Cicho tam w ogóle! Tak więc, chłopaki, prawdziwy budowniczy może wyjść teraz do swojego stanowiska.
Tak naprawdę to oboje jesteśmy budowniczymi.
I cofnij się. Powie. Co ty odwalasz, stary?